W sumie całe życie interesowałem się robotami, całe życie chciałem zbudować jakiegoś robota. Okazja pojawiła się, kiedy zostałem opiekunem naukowym koła Microchip na Politechnice Lubelskiej. Okazało się, że w tym czasie koło już intensywnie współpracowało z panem Robertem Lubańskim z Mars Society Polska. Właśnie to pan Robert zaproponował nam wystawienie jednego zawodnika na zawody łazików marsjańskich European Rover Challenge. Jest mnóstwo gotowych rozwiązań, które istnieją, jednakże wszystkie te łaziki mają w sobie pewne elementy, które się powtarzają. Silniki, sterowniki do silników, jakieś anteny do zdalnego sterowania, mikroprocesory, które tym wszystkim zawiadują. Także konieczne było po pierwsze przewidzenie takich właśnie elementów w naszym łaziku, a następnie wybranie odpowiedniej konfiguracji, w którą będzie musiał pracować, czyli długości ramienia, wielkości podwozia. Ponieważ liczba takich elementów, które w takim łaziku można wykorzystać, jest w sumie skończona, ale ilość sposobów, w jakie można wykorzystać, jest nieskończona. W tym naszym łaziku wszystkie elementy wykonujemy samemu, wszystkie sterowniki, wszystkie części mechaniczne wykonujemy samemu. Znaczy może nie takie elementarne typu silnik, ale wszystkie moduły, które wykorzystują pewne podzespoły, są projektowane i wykonane przez nas. I dzięki temu na każdym etapie dokładnie wiemy, co się w którym miejscu tego łazika dzieje. I jak coś się zepsuje, to bez problemu jesteśmy w stanie zdiagnozować, zepsuł się akurat ten element, chwilę pomyśleć, zepsuł się na pewno dlatego, możemy zrobić to, to lub coś innego, żeby on się więcej już nie psuł. Ten nasz łazik w tej chwili składa się głównie z takich dwóch elementów, czyli z ramienia na obrotnicę oraz z podwozia. Ramię w tej chwili ma dużo stopni swobody. Ramię jest w stanie się obracać, prawo, lewo, podnosić góra, dół, łamać się w połowie. Nadgarstek ramienia się obraca, chwytak się otwiera, podnosi się też góra, dół. Planujemy też dodać wysuwanie tego ramienia, żeby mogło zwiększać swoją długość i zmniejszać. Oraz podstawa. W podstawie w tej chwili mamy dwa koła napędzane, jedno koło bierne. Podwozie jest absolutnie nie jest podwoziem docelowym, nie radzi sobie zbyt dobrze w terenie, ale w tej chwili właśnie projektujemy nowe podwozie, które już będzie gotowe bez problemu na 2015 rok na zawody. To będzie podwozie z odpowiednim zawieszeniem, które się będzie adaptowało do gruntu. Bardzo ciekawe były pierwsze próby poszczególnych elementów, jak na przykład złożyliśmy segment ramienia pierwszy z drugim, założyliśmy mu napęd, się okazało, że jesteśmy w stanie podnieść 2-kilogramowy odważnik. To było dosyć takie inspirujące, bardzo ciekawe przeżycie. Innym ciekawym elementem było, kiedy udało nam się uzyskać wreszcie komunikację nawet po kablu, że ten nasz sterownik komputerowy był w stanie poruszać ramieniem góra, dół, prawo, lewo. To było świetne przeżycie, ponieważ wtedy było widać, że to ramię naprawdę się rusza, naprawdę się obraca, jest w stanie wykonać jakąś pracę. Ciekawymi elementami też było, kiedy parę razy traciliśmy komunikację, łazik zaczął robić swoje, nie reagował na sterowanie, trzeba było go łapać, trzeba było go gonić.
Nie chcieliśmy, żeby się rozbiło ścianę i ogólnie było z tym kupa śmiechu. Chcieliśmy sprawdzić, w jaki sposób to podwozie nasze będzie się sprawować na ciężkim terenie, w ciężkich warunkach, gdzie jest żwir, piasek, nawet trochę lodu. Okazało się, że to podwozie testowe sprawdziło się nawet lepiej niż przypuszczaliśmy. Wnioski na szybko są takie, że musimy przystosować tego robota zdecydowanie do większej ilości drgań mechanicznych, ponieważ mieliśmy kilka przypadków odłączenia się złączki, wypadnięcia zacisku. Także to była bardzo ważna lekcja tego, żeby wszystkie zaciski robić najmocniejsze, jak tylko nam się uda. Nie oszczędzać na złączkach, nie oszczędzać na kabelkach i robić wszystko tak, żeby to mogło być zrzucone rzeczywiście z lądownika na Marsa i przeżyło upadek, bo w tej chwili mieliśmy z tym troszkę problemów.